Cześć. Chciałem tutaj zrobić teraz filmik, yy, krótki filmik instruktażowy yy, dla komendy dla V I P a. <clears throat> Co V I P posiada? V I P posiada komendę heal. Heal yy, nas leczy, yy, dopełnia nam poziom głodu, a także poziom żywotności, może tak, życia. O. Yy, co jeszcze ma? Fly, fly. Fly, no. Komenda fly. Komenda repair. Mamy tu trzy itemki. I mamy tak, repair. Repair. Repair hand albo all. Jeżeli użyjemy komendy hand, to musimy dać na da najechać na dany itemek i wpisać repair hand. Wtedy naprawiamy <clears throat> dany itemek. Jeżeli chcemy wszystkie itemki uzupełnić, na przykład zbroję, musimy ją wyciągnąć ze swojego ekwipunku i wpisać po prostu all. I wtedy nasze itemki zostają naprawione wszystkie. Następną rzeczą, jaką posiada V I P, posiada maszyny. Może o tym nikt nie wie. <clears throat> Tak, ale są maszyny na serwerze. Do czego one służą? Zaprezentujemy jedną z maszyn. Jedna z maszyn po prostu ułatwia nam tak jakby wydobywanie itemków. Aha, i co jest rzeczą ważną? Możemy dać żelazny blok, to tak jakbyśmy mieli żelazne narzędzie, lub po prostu diamentowy blok. I wtedy to tak jakbyśmy mieli diamentowe narzędzie. Diamentowy, no wiadomo, szybciej kopie, więc zastosujemy tutaj diamentowy. Hmm. Ważna jest budowa tego urządzenia, ponieważ ono musi być, musi zostać zbudowane w ten sposób. <clears throat> Do naszego pieca wkładamy po prostu węgiel, uruchamiamy i jak widzimy, wydobywa nam dirt. Możemy to w kopalni zastosować. A także no, ogólnie do kopalni przydatne jest. Możemy też użyć po prostu tabliczki, żeby nam skręciło. I wtedy robimy w ten sposób i nasza maszyna po prostu skręci. Dajemy po prostu strzałkę, tak? <clears throat> No.
Wyłączamy naszą maszynę. Kolejną maszyną, jaką można mm, zrobić z tego, to jest mm, no, jak widzimy, dirt pozbierał, a także trawę. Mm. Kolejną maszyną, jaką można zrobić, będzie mm, coś tak jakby, jeżeli mamy na przykład dziury, to możemy zastosować też tory. Mm. Zaraz pokażę, zademonstruję. Może ta maszyna może mieć szerokość trzech kratek, ale my zbudujemy prostszą, żeby po prostu nie zajmować dużo czasu. Zbudujemy tu, tu dajemy skrzynkę. <clears throat> Tu dajemy dźwignię. Tak. I tu dajemy piec. Tu dajemy piec. Do niego oczywiście węgiel. I do tej skrzynki na przykład, jeżeli chcemy zapełniać dziury, no to dajemy jakiś materiał, tak? W zależności do której kratki dajemy, to z tej strony będzie nam układać, jeżeli mamy potrójną maszynę. Jeżeli mamy pojedynczą, to dajemy po prostu na środku i włączamy. I jak zobaczycie, po prostu ta maszyna nam kładzie dirta. Można też tory wsadzić, no ale dobra. <clears throat> Następną maszyną, jaką jest mm, możliwość zbudowania, jest to farma. <clears throat> Farmę <clears throat> można zbudować. W... Zaraz wam pokażę, w jaki sposób. O, blok będzie nam potrzebny, to też. To diamentowy, nie, dobra. Więc tak, kładziemy mm, złoty blok. To jest tak jakby łącznik może. I skrzynkę, piecyk i jeszcze diament, no drewnianą może. Mhm. Żelazną, no drewnianą. Mm. Nie to. Więc tak, tu dajemy piecyk. O, dobra. Piecyk, który się pali, dobra. Ale to nieważne. Tak mi się wydaje przynajmniej. Hmm, może zmienimy go.
Dobrze. Piecyk, na to dajemy yy, cegłę. Na to kładziemy deskę. Do tej deski yy, kładziemy yy, jeden pachołek. Później kładziemy w ten sposób następną. Tu kładziemy yy, kratę. Yy, aha, i jeszcze na górę położymy na górę położymy jeszcze taką jakby antenkę. Teraz po prostu mm, ułożymy mm, dobra. Teraz zrobimy tak jakby, tu jest chyba długość tego siewnika, że tak nazwę, ramienia może, może być osiem płotków, z tego co wiem. Z tego co wiem, to osiem płotków może mieć, ale zrobimy na cztery na razie. <clears throat> Dobrze. Nawet nie na cztery, a na trzy, bo będzie nam przeszkadzać. Dobrze. Teraz, jeżeli na przykład z tej strony, jeżeli chcemy mieć grządki, to kładziemy yy, płotek. A jeżeli chcemy mieć pełne po prostu, to kładziemy sobie deski. Ja zastosuję deski pełne zrobię. I dźwignię możemy położyć na przykład nad piecem. Do skrzynki wkładamy y, haczkę. No i zasadzę na przykład marchewkę. No tu oczywiście muszę dać wodę. Hmm. <clears throat> Więc wylejemy trochę wody. Dobrze. No i włączymy nasze urządzenie. Jak widzimy, sieje nam <clears throat> marchewkę. Ta farma oczywiście automatycznie też zbiera, jeżeli już zostanie, jeżeli wyrośnie już coś z tego, to możemy po prostu ją włączyć i nam pozbiera nasze itemki, które są do skrzynki. Jak widzimy, haczka po prostu poszła do pieca i w piecu ona tam jest używana. To chyba na tyle, co może V I P. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Cześć!